Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym wrażeniem oraz testem na żywo e, gąbeczki, e, którą wczoraj kupiłam w Primarku. E, cena jedyne funt pięćdziesiąt skusiła mnie do tego, żeby po prostu wpadła do mojego koszyka z bardzo skromnymi zakupami. E, właśnie też w ramach celu, żeby Wam pokazać, powiedzieć kilka słów, jak się sprawdzi. Sama jestem ciekawa, jak będzie dawała odczucie, bo ja już, jak wiecie, mam e, zarówno e, Beauty Blender, mam Glam Sponge, miałam też gąbeczkę e, z Real Techniques. Funt pięćdziesiąt nie było mi szkoda, nawet gdybym miała jej użyć dwa trzy razy, to przy okazji myślę, że będzie fajny filmik dla Was, żebyście e, mogli posłuchać, co ja na ten temat myślę lub sami kupić, bo myślę, że półtora funta to nie jest, e, nie jest dużo. E, tutaj z tyłu e, jedyne jakieś ostrzeżenie czy coś takiego to pisze, żeby trzymać z daleka e, od dzieci, że jest wykonana z lateksu e, i że jeśli ktoś ma uczulenie na lateks, to właśnie może wywoływać jakieś tam reakcje alergiczne. Nie piszę, czy ją moczyć, w czym ją prać, nic, nic takiego z tyłu nie jest zamieszczone. No ale ja już mam takie lekkie doświadczenie z gąbkami, także idę ją teraz zamoczyć pod wodą, wycisnąć i będziemy aplikowali podkład z Rimmela Match Perfection i zobaczymy, jak ta gąbka da radę. Powiem Wam, że jeśli chodzi jeszcze o takie odczucia, bo w porównaniu do tych innych gąbek, które mam, no to Beauty Blender jest dużo miększy, bardziej sprężysty, on jest teraz tutaj brudny. Ta gąbka jest dosyć, dosyć twarda. Tutaj mam Glam Sponge, to Glam Sponge też jest dosyć twardy, ale nie tak twardy jak właśnie gąbka z z Primarka. Jeśli chodzi jeszcze o takie zbliżenie, że gąbka ma takie e, lekkie e, pory, no ale to nie jest to samo oczywiście co e, Beauty Blender.
Zbliżeniu możecie zobaczyć.
No ale zobaczymy, za funt pięćdziesiąt myślę, że cena jest całkiem ok, także idę teraz zmoczyć gąbeczkę e, i Wam za chwilę pokażę, jak wygląda już, kiedy jest e, zwilżona. Gąbeczka jest już namoczona. Powiedziałam, że trochę zmienia kolor na taki bardziej pomarańczowy niż różowy. Nie wiem, jak to odda aparat, ale po zmoczeniu wcale nie stała się miększa, dalej jest twarda, bo też dosyć twarda na początku była gąbka Glam Sponge, ale ona by po jakby wypompowaniu z niej tego powietrza była dosyć fajna, sprężysta i zmienia swoją strukturę. Ta jest dalej twarda, no ale dobra, zobaczymy. Ja już kiedyś miałam jeszcze taką chińską gąbkę, to była moja pierwsza gąbka i ponieważ była moją pierwszą gąbką, no za bardzo tam nie widziałam w niej nic złego, byłam zadowolona, że mam jakieś inne, inne narzędzie do aplikacji podkładu, ale już kiedy kupiłam inne gąbki, to ona po prostu traciła i już spadła na ostatnie miejsce. No ale gąbka ma sprawiać taki efekt, że podkład będzie lepiej po prostu wpracowany, lepiej wtłoczony, że tak powiem, w skórę, mniej widoczny, także zobaczymy, jak ta gąbka da radę. Używam podkładu, który z gąbkami się lubi, także tutaj już by się przydało coś wytrzeć i aplikujemy.
No powiem Wam, że uczucie nie jest e, najprzyjemniejsze, bo ta gąbka się, widzicie, ona się w ogóle nie odbija od buzi. E, <laughs> trzeba się wręcz, bym powiedziała, nią e, tak e, bić. Zresztą chyba widać, jak skóra, e, skóra pracuje. No co prawda rozprowadza ten e, podkład, ale nie jest to e, niczym przyjemnym. Myślę, że też nie byłoby fajnie e, kogoś malować tą gąbką, bo do siebie to mamy, e, już tutaj trochę rozjaśnię, e, do siebie to mamy jednak trochę bardziej wyczucie, e, a kogoś to byśmy mogli po prostu ją tak stemplować, żeby to mogło być e, niezbyt przyjemne dla osoby, którą byśmy e, malowali. Także no, no średnio mi się podoba, raczej to nie będzie mój ulubieniec. Myślę, że prędzej na sucho bym używała tego dzióbka, tej końcówki do, do aplikacji korektora. No bo tutaj Wam powiem, że aplikacja podkładu nie jest niczym, niczym przyjemnym. No rozprowadził ten podkład. Trochę tutaj zostało na gąbce. Jestem ciekawa, czy po umyciu właśnie, po wypraniu w szarym mydle to, to zejdzie. Ale jeszcze wezmę może teraz tak, z reguły tak nie robię, ale wezmę może trochę z ręki na gąbkę i dołożę w te miejsca, gdzie dokładam zawsze, czyli tutaj na nos i na policzki. Uczucie nie jest przyjemne i też powiem Wam, że kiedy gąbkę moczyłam w wodzie, ona po prostu śmierdziała takim, takim tanim e, lateksem. Także już myślę, że tak mogę powiedzieć, że na pierwszy e, ogień, jeśli byście chcieli kupić jakąś gąbkę, a mieszkacie tutaj w U K e, i macie do wydania jakąś taką niezbyt dużą kwotę, to e, ponieważ nie mamy tutaj stacjonarnie dostępu e, do Glam Shopu, to myślę, że gąbeczka z Real Techniques byłaby lepsza. Ona kosztuje e, pięć funtów w Superdrugu i za piątkę to już fajniejszy wydatek, bo ona na trzy cztery miesiące Wam powinna wystarczyć i aplikacja nią jest e, na pewno o piętnaście razy przyjemniejsza niż e, tą gąbką z Primarka. I zawsze jak gąbką e, miałam fajne krycie przy tym podkładzie, to tutaj widzę, że e, na nosie ona mi tak jedynie poprzesuwała ten podkład i tak zbyt fajnie on nie wygląda. No ale dajmy jeszcze szansę z e, korektorem pod oczami. Tutaj mam korektor z Skin Food Salmon Concealer w odcieniu jeden. Nie, nie zużyłam już takiej ilości, po prostu dałam Kamili na spróbowanie. No i może weźmy sobie tak bezpośrednio właśnie z tego dzióbka. Zobaczymy, jak on sobie poradzi właśnie z korektorem. I ten korektor nakładam dosłownie Tutaj pod oczy, ale powiem Wam, że przez to, że ta gąbka jest twarda, a ten taki dzióbek nie jest tak precyzyjny jak na przykład dzióbek w Glam Sponge, bo on po namoczeniu jest taki dłuższy i bardziej precyzyjny. Z Beauty Blendera gąbka też jest całkiem ok, ale najfajniejsza pod oczy jest właśnie Glam Sponge. No ta jest, jak widzicie, tak naprawdę jajowata i nie jest w ogóle sprężysta, także no tutaj te okolice pod oczami to, no to już też to nie jest naj, najprzyjemniejsze. No ale chyba zrobię sobie tylko tyle na jednym oku, bo, bo czuję, że no nie jest to zbyt przyjemne. Powiem Wam, że właśnie mam wrażenie, że e, aplikując podkład tą gąbką, to on mi tutaj porobił jakieś e, dziwne plamy i zawsze po gąbce jest to e, wykończenie takie bardziej gładkie, a tutaj mam nagle jakieś takie pory, których raczej nie mam. Tutaj mi przybijają jakieś e, takie plamki, które mam e, pod skórą, także e, praktycznie żadnego krycia nie widzę e, przy nakładaniu podkładu tą gąbką z, e, z Primarka, także za chwilę sobie dokończę makijaż, ale już teraz chcę Wam podsumować, że ja tej gąbki nie polecam. Myślę, że na przy drugim czy przy trzecim użyciu byłaby aplikacja taka sama, także szkoda tak naprawdę nawet tego funt pięćdziesiąt, także cieszę się, że zrobiłam ten filmik, ten test, bo myślę, że ustrzegłam Was przed tym horrendalnym wydatkiem półtora funta. Już lepiej na, naprawdę dołożyć te trzy pięćdziesiąt i kupić gąbkę z Real Techniques, której test też jest u mnie na kanale i go, go podlinkuję na dole. W ogóle wszystkie gąbki, które miałam, to dla mnie wykończenie e, makijażu, jeśli chodzi o to, jak makijaż wyglądał, to czy nakładałam go, bo robiłam właśnie testy Beauty Blender i Real Techniques i później Glam Sponge i Real Te i Glam Sponge i Beauty Blender, wszystkie gąbki porównywałam do Beauty Blendera, to wykończenie na buzi przy tamtych dwóch gąbkach było takie same, przy tej na pewno takie nie jest. Nie podoba mi się, jakoś tak dziwnie to wygląda, jakoś nie wiem, nie widziałam, w którą stronę po prostu podkład aplikuję. Nie wygląda to fajnie, także tamte gąbki są fajne, jeśli chodzi o wykończenie, bo jest takie samo uczucie na buzi, jeśli chodzi o to odbijanie, też jest bardzo zbliżone. Jedynie trwałość w moim przypadku gąbek Beauty Blender jest najdłuższa, są najbardziej trwałe, także to jeśli chodzi jeszcze o takie wtrącenie na temat tamtych gąbek, ta gąbka to ta taka chińska, twarda gąbka jak ping-pong. Właśnie to jest ta gąbka tak ping-pong się odbijać, to jest takie uczucie po prostu e, bicia się po buzi, aby wiecie, ktoś was tutaj co chwilę plaskaczy, jakbyście z gąbki dostawali, także ja Wam jej nie polecam. Jeśli miałyście, to koniecznie dajcie znać, co, nie, co, niej, co na jej temat sądzicie, co, co o niej uważacie e, oraz czy Was e, po prostu, wiecie, e, od, odwiodłam oraz czy po mojej recenzji zrezygnujecie z zakupu tej gąbki, e, jeśli będziecie koło niej przychodzić. Także koniecznie zostawcie kciuki w górę, jeśli lubicie takie filmiki typu pierwsze wrażenie i test na żywo. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję, buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!